Cześć moje ptaszyny, jestem Kiwi i witam was w kolejnym... Cześć moje ptaszyny, jestem Kiwi i witam was w kolejnym odcinku Legacy Challenge. Tak jak widzicie, moje tutaj otoczenie się zmieniło, bo przez ten czas jak nie było odcinków z Legacy Challenge, i w sumie innych serii też również nie było, przeprowadziliśmy tutaj remont, yy, skupiłam również adapter Bluetooth do moich słuchawek, więc mam takie tymczasówki, które w sumie działają. Nie to, to tyle dobrego. I tak trochę nie pamiętam zresztą, co my mieliśmy zrobić. Wiem, że widzę tutaj po Ali, że mieliśmy ją chyba odchudzić. I, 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 i... Tutaj, aha, Ola jeszcze ma to zrobienia. Co ty tam? Użyj wody kolońskiej. Aha. Nie pytam, nie pytam. Tutaj proszę się wyłączyć. A, okej, okej. No zaraz się podowiadujemy, co tutaj powinniśmy zrobić. Okej, panienko, co tutaj masz do zrobienia? Masz y, nocnik do zrobienia, masz poruszanie się, komunikację. No myślenie prawie na maksimum jesteś tutaj. Ale okej, widzę, co by tutaj w ogóle zacząć? Jak tam twoje potrzeby? No takie nijakie. Tak, sobie tańcz przed lustrem, przy wnuczce, masz rację, pokazuj jej ruchy taneczne. Co ty byś mogła porobić tak naprawdę? Mm, może komunikacja? Weź tutaj przytul miśka, kawosz, tak. Mm, co ty źle się czujesz? E, odwodniona, dobrze, to e, udaj się do kuchni. Weź, e, napij się wody. Ty oglądasz programy dziecięce, może lepiej nie. Mm, ty masz sprawność e, to ósmego, gotowanie to piątego, ogrodnictwo. W sumie trochę kasy mamy, więc może lepiej nie. Ale widzę, że tutaj jeszcze pióro nie jest do końca zrobione, więc może to zrobię w przyszłym odcinku. I tutaj jeszcze siłownię, okej, czyli może jednak e, posprzedawać to wszystko, żeby na to zarobić. Ty, e, tobie jak idziesz, e, nie szydełkowanie, przepraszam, e, cierkanie, ubrania, mm, swetry, żeby twoja wnuczka miała coś do wyboru. To na, ra- na razie ten czarno-biały weź. No spoko, maja... Ta rodzina ma już dostęp do tego przedmiotów. Nie ogarniam, naprawdę nie ogarniam. A ty? Ty przyszedłeś e, porozmawiać ze swoim synem. Co tam się dzieje? Poproś o kąpiel, dobrze. Widać, że wnuczka wie, co ona chce. Musisz się nauczyć umiejętności komediowych. Więc czekaj, kogo... O Jezu, przepraszam, walnęłam.
Uspokój się. Tak. Spoko- spokojnie. Spokojnie, tak. Nie denerwuj się. Pisz dowcipy. Tak. Jako że uwielbiasz tak psy, to pomyślałam, żebyś poszedł pobiegać z Asulą. Miłośnik muzyki, mistrz parkietu, miłośnik psów. Tutaj mamy miłośniczkę muzyki, kreatywna i mól książkowy. Z tego, co mi się tak wydaje, to później jakby ona właśnie skończyła te malarstwo, to albo pójść na muzykę, drugą aspirację jej ściągnąć, że tak powiem, albo jako pisarka, tylko pisarką już była Beata. Więc jeszcze pomyślimy, jeszcze pomyślimy. Yy, za dziesięć minut masz do roboty, więc yy, dobra, przestań już pisać. I ty... Nie, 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 nie. A ty w ogóle dlaczego się nie ruszyłeś? No właśnie, leć. Okej, drugi poziom już jest zaliczony. Tutaj proszę, Polo, już się cały dzień zajmujesz wnuczką. Tak, rozmawiaj z kotem na stole, masz rację. Może tak trochę niezdrowo, płatki zbożowe. Ty tam już skończyłaś, widzę. To możesz dodać do garderoby, tamtego nie możesz dodać. Ech, ja tego nie kumam, naprawdę ja tego nie kumam. Ale okej. A może wiesz co? Może nie dziadek, a babcia to jedzenie. O, to jest pomysł. No nic, już jest prawie ósma, prawie dziewiąta nawet, nie ósma, dziewiąta. Byś um, mógł porozmawiać ze swoimi córeczkami. Nie, nie wysyłaj do domu. Bo one przyszły tutaj do was. Mm, może to być i tutaj proszę, ja ci pochwal strój. Potem jak z nimi porozmawiasz, to skorzystasz na dole. I pójdziesz spać. Tutaj mota nam poleciała już z nóg. No, no cóż. Yy, babcia... Babcia, dasz tą wnuczkę na te krzesełko, czy nie? Lepiej Ola syc te płatki szybko, żeby matka nie ciebie nie sopała, że wcinasz coś słodkiego przed snem. I teraz babcia może poczytać do snu. Nie bądź wredny dla siostry.
Chormbi Pumbaa. Wanu.
Czemu ty ją obrażasz? Przestań. No, udziel porady dotyczącej rodziny. No, ona pierwsza zaszła w ciążę, niż ty miałeś Olę, więc kto tutaj komu ma doradzać?
W ogóle trzeba będzie zaprosić Dawida i go przebrać, bo tak trochę źle wygląda. No cóż. Okej, nasi starsi um, członkowie rodziny są wyspani. W ogóle Ola mi wstała o drugiej, więc ją trochę zajęłam umiejętnościami. Tutaj proszę... W sumie nie wiem, kto by się mógł zająć śniadaniem tak naprawdę. Ale najpierw na samo dzień dobry byście się mogli pocałować. O, pocałuj. Tak. Taki poranny pusiaczek.
Hmm?
O,
Oh.
urocze. Dobrze. Jedna osoba by się zajęła gotowaniem, może być ty Beata. A ty w sumie byś się mógł zająć sprzątaniem. I mamy lato. Ty masz w środę urodziny, potem na jesień ma Alice. A Dominik? A Dominik nie pisze kiedy. Nie pytam. A wy, jako że jesteście młodzi i trochę wam się pospało, możecie takie małe para-para ze sobą zrobić. Jaki szczęśliwy! I śniadanko gotowe, więc proszę tutaj was wszystkich na śniadanie.
Ooh, a breath.
No tutaj zapraszam, zapraszam.
Lenar.
Ty, Alice, masz dzisiaj jeszcze do roboty. Szkoda, że pracujesz w niedzielę, ale no cóż. Taka praca, więc pisz dowcipy. Ty cisza, ty cisza. I ty jeszcze byś mógł. Tutaj na karmę e, krowokwiata. Kliniki dzisiaj nie otwieramy, bo tak sądzę, że lepiej nie w niedzielę. O, tutaj coś się wydarzyło. Otwórz profil. Podziw. O. Niepracujący tatuś, ale jest lekarzem weterynarii. Genialne to jest. Właśnie, e, Beata, jest dziesiąta. Weź, e, zaproś Dawida i zaproś e, Helenkę. Okej, tatuśku, e, ty byś mógł nauczyć Olę układania. Nadal nie masz e, ukończ pięć legendarnych dzierganych robótek, chociaż podejrzewam, że jakieś tam... E, no właśnie, tutaj jest jedno, drugie, tutaj jest trzecie, więc podejrzewam, że te legendarne dziergane robótki by się sprawdziły. Tak mi się wydaje, że my to prawie zaliczyliśmy, ale okej, no to mm, zrobimy jeszcze raz y, pięć obiektów dzierganych. Więc ja proszę dekorację, tutaj niebieska.
Tutaj, e, Paolo, przywitaj sobie starszego wnuka. Nie wiem, porozmawiaj o technikach D J-owania. Pokaż, że jesteś takim nowoczesnym dziadkiem.
Screepanza?
I, i, i...
Formpa? Harpene.
Przebierz Dawida. O, kolejny miłośnik muzyki w rodzinie. Okej, moje ptaszyny, tak wygląda nasz drogi Dawid. My go troszkę przyspieszamy, ale chyba to zrobimy na speedrunie. Co wy na to? Także speedrun. Okej, chyba teraz powinno wszystko działać pięknie po zresetowaniu komputera. Zobaczymy na odcinku. Okej, panie, panowie, przedstawiam wam nowego Dawida. Zupełnie inaczej wygląda niż on tutaj przyszedł. Em, tak jak widzieliście, również on, e, w niektórych ciuchach miał, y, różowy kolor, więc zasugerowałam się tym, że on, mm, bardzo lubi ten kolor. Tutaj macie w, w tym, na imprezę, w kąpielowym, więc się tym zasugerowałam i jeszcze mu dodałam różowy strój, y, codzienny. Jak lubi, to lubi. Właściwie nikt się nie zajmuje Korą. Beata, weź ją pogłasz, pociesz, bo widać, że ma pchły, a jednak dopiero jutro pojedziemy do tego weterynarza u Dominika, znaczy się. Więc no tak się troszkę zaopiekuj tym kotem, ty jako miłośniczka kotów i się nie opiekujesz kotem, no jak to tak? Jezu, jakie to urocze.
Naru.
Zapomniałam, jakie to jest sweetaśne. Słodkie.
Wampa.
Cicho.
Woo! Whoa! Woo! <gasps> Gee.
No i jeb, i... No jeszcze opuść, upuść te dziecko i to dopiero będzie akcja. Popołudniowa drzemka.
Szczemnij się. W sumie z jednej strony masz bardzo jeszcze dużo dni do przeżycia. I tak w sumie to trochę tobą nie mam co robić w tym domu, więc w sumie byś mógł się przejść do pracy. O, wykoń korę ze stołu. Okej, mamy niebieską ośmiorniczkę, więc podaruj to yy, organizacji charytatywnej. Zobaczymy, czy to zaliczy. W sumie zaliczyło. Co tu się dzieje, co? Kochana osoba, która odchodzi z ziemi, tak naprawdę nigdy jej nie opuszcza, ponieważ będzie żyć na zawsze w naszych sercach i ciągle z nami przebywać. Moje kondolencje. Ja nie wiem, o co chodzi. Ty tam się bawisz, ty tam się bawisz, to dobrze. Kolejny ładny obraz do kolekcji. Eee, opraw płótno, to też. Już widzę, że się zajęłaś kolejnym obrazem. O dobrze. Ty w sumie jesteś głodna, widzę. A tutaj... A, dobrze. Tutaj posadź simkę. I... Ty się tutaj spłukowałaś, Helenka? Nie wiem. No. Nie wpadaj w szał. Arcydzieło! Tak, ja nie mam mm, tego komunikatu, co wyskakuje, że, y, czy sprzedać arcydzieło, więc... Więc dla mnie to jest nawet lepiej, ale to było nadal brzydkie, więc proszę o kolejny obrazek. W żałobie utrata przyjaciela. Ciężko pogodzić się z czyimś odejściem. Beata może...
Torg. Torg.
Powie mi ktoś, kto umarł, czy nie? Ale nic o tym nie wiem.
Gloim. <laughs>
Kto umarł?
Oh.
Moira? Kulka? Nie wiem, kto umarł. Co tu się dzieje? Ej, ej, ej!
Ruffla Blorf.
Yes.
Spobani. Varpasab.
Co tu się dzieje?
Buniata. Zapula. Veruda Kampoy. Frodema Bivo.
Oh.
Oh.
O Jezu, jak to wam spada ta relacja?
Borbehe.
Areta wrzeszczy na mnie, obraź! Ej, spokój, spokój!
Moobni.
Wiesz co, wyślij tą Aretkę do domu, bo normalnie... Nie wiem, co się z wami dzieje tak naprawdę. No i co, teraz Dawid przyszedł, bo podejrzewam, że Aretka mogła się na nim powyszywać w domu, czy coś. Ale dobra, no wpuścimy go, no bo co on tak ma tutaj stać i czekać, aż ktoś go wpuści? Nie no, proszę, proszę. Okej, kto jest bardziej wyspany? W sumie obydwoje jesteście bardziej wyspani, ale obydwoje potrzebujecie pójść do łazienki porannej. Mm. Co tu się... Co? Gdzie?
Gdzie jest pożar? O, tu jest pożar! O matko, o matko, o matko! No. Jeszcze ty się to łącz, tak. Dlaczego to jest takie brudne? No nie wiem, bo może spaliłaś coś. O matko, zakręcia, czystość, mm, za karę, dajesz arcypychotę.
Red no. Not
No tutaj proszę, masz być kąper jak Niemcy. To jest wszystko za karę, za to, że yy, spaliłaś jedzenie. Dobra, ty weź prysznic, ty yy, weź młotą tutaj. Ty sobie tutaj weź już porcyjkę. Potem ty też weź porcję, ty też. Babcia, daj wnuczce jedzenie. Tak. Co ci tam przeszkadza? Nic ci tam nie przeszkadza. Zostaw młotą.
Uh-huh. Yeah. Oh, yeah.
Wiecie co?
Oh.
Ona chyba chce być samodzielna i nie chce do tego krzesełka usiąść. Dobra, Alice, weź wykąp swoją córeczkę. Córeczka, wnuczka. Ale ja dzisiaj tak pieszczotliwie do każdego mówię. Znaczy to Oli najbardziej pieszczotliwie mówię. Chlapu, chlapu, haha, wystarczy odrobina ciepłej wody i mydła, by maleństwo było gotowe na zabawę. Ojejku. Dobra, potrzebujesz skorzystać z nocnika. Proszę. Dzisiejsza poczta została doręczona i w tym mamy osiem tysięcy rachunków. No cóż się mówi, no trzeba opłacić. A to co tam się jesz? Co tam masz? Dominik? Krokus! Wiesz co? Ja nie pytam. Niechcąco Beata mi jeszcze poszła do pracy. Ja nic nie wiem. Zacznijmy od tego, ok? Wiem, że nic nie wiem. Ty w ogóle się skapnęłam, że my nie mamy żadnego tutaj um, stereo. I co wy na to? Proszę tutaj, e, Alice, słuchaj sobie, nie wiem, Amerykanę. Alice zaczyna pracę za około godziny, Beata wróciła z pracy. Ja muszę ją naprawdę przypilnować, by następnym razem nie poszła do tej pracy, bo tak naprawdę, no, tylko szkoda jej czasu. Zwłaszcza, że no, na pewno nie ma go już zbyt y, ma, dużo. Chciałam powiedzieć mało, ale no wiecie, o co chodzi. Dobrze, dobrze.
Tutaj proszę po tej organizacji. Ty gdzie idziesz? Do Dominika, idziesz poplotkować. No tak trochę niedobrze. Ja jeszcze zapomniałam dzisiaj otworzyć kliniki. No cóż się mówi. Mój błąd. Olo, Asula chce wyjść na dwór. Więc proszę ciebie, zabierz ją na krótki spacer. Bo i tak trochę robisz, nie robisz w tym domu. Co, kto tam tutaj dzwoni? Dobra, przyjmujemy każde pieniądze. E, Ola wstała. Ty tutaj idziesz? Nie, nie idziesz się szczemnąć na koniu. Tylko skorzystaj z nocnika. Tutaj Beata skończyła lepić pierogi. Dominik! Nie! Żadna kanapka z bekonem. Tutaj proszę.
Wanji?
Kto tam puka? Helenka, dzień dobry, zaproś do środka. Awans! Jest jako artystka otwierająca. Ale scenę, głośniki. Nie wiadomo co, no cóż. Dobra, trzeci poziom umiejętności komediowych. I potem już będzie mogła pójść na muzykę. Tak, to będzie dobry pomysł, żeby poszła na muzykę. Bo jednak no, ma takie świetne umiejętności muzyczne, pianino, skrzypce, gitara, plus malowanie. No, będzie świetnie. Wiecie co? To jest trochę dziwne. Jest szósta trzydzieści, a nikt nie zamierza wstać z łóżka. O! O! Wykrakałam, wykrakałam. Proszę, Paolo. Więc jak ty wstałeś, to ty robisz śniadanie. Beata zaczynała za godzinę pracy, ale nie, tak jak mówiłam, weź
Barovi Vemboy Grune.
dzień wolny.
Planide Veruda.
Tutaj postać a Ole. W sumie Ola, Aleksandra i ten piesek, będę na nią mówiła. Film, firma energetyczna Lankraba wyłączyła prąd w twoim domu. Ktoś też zapomniał zapłacić rachunków, nie? No cóż. Ee, proszę, osiem tysięcy równo. Tutaj otwieramy klinikę. Dlaczego ty krzyczysz na mamę? Wychowawcze, dyscyplinuj, stanowcze. Eee, skrzycz? Co tu się psuje? Czemu wy psujecie tą grę?
Slurka!
No, możecie to dziecko zostawić w spokoju?
At a short.
Zaraz wyłączę wolną wolę, naprawdę. Gdzie ty idziesz? Naprawdę zrobiłaś kółeczko? Tutaj proszę, zjedz.
Idziesz? Nie, nie idziesz, dobrze. Ty masz pisanie komediowe, więc proszę, pisz. Ty nie idziesz do żadnej pracy, a ty... A ty też nie masz terapii. Kora uciekła, w końcu pewnie odnajdzie... Kora? Po co? Dlaczego ty uciekasz? A, bo ja przez trzy dni nie poszłam z tobą do weta. Ups. No jakbyś tam jeszcze chwilkę poczekała, to bym z tobą poszła do weterynarza. Nie ma po co uciekać. Kora! Aleksandra ma wkrótce urodziny, wiem, już w tym, nie, w przyszłym odcinku będzie miała urodziny. Jak to poleciało? Okej, wiecie co, mam trochę tak dosyć i postanowiłam, że... O, mam to. Procent opadania potrzeb simów. Mm, modyfikowanie tej opcji wpłynie na częstość opadania potrzeb simów tego rodzaju o zero oznacza brak spadku, a dwieście podwójną szybkość. Widać, ja to już w tym grzebałam. Ale dobra, damy sto trzydzieści i zobaczymy przez y, chyba za niedługo następny odcinek, jak to szybko będzie spadać. Tak mi się wydaje, że została chyba jeszcze jedna ośmiorniczka do zrobienia. To chyba niebieska, bo jest turkusowa, żółta, purpurowa i biała, tak? Chyba jeszcze niebieskiej mi brakuje. A nigdzie chyba nie widzę niebieskiej. Nie. Tu też nie. O, właśnie, jak wy macie tutaj bułeczki, to ja w sumie mogę tutaj wam postawić laleczki My Sims. Okej, ułożyłam laleczki My Sims, mamy ich dziesięć oraz wszystkie jajeczka, które zostały znalezione w, na Wielkanoc. Ciekawe, czy nam się uda w przyszłym roku zdobyć jakieś inne jajeczka, bo chyba to nie są wszystkie. Nie, brakuje nam trzech, jak ja tutaj widzę. No i z My Sims jeszcze trochę, bo niby jedenaście. Czekajcie, jeszcze zobaczę w wyposażeniu rodziny. Niby jedenaście, ale w wyposażeniu rodziny był tylko Chess McFly, więc nic tego, nie wiem, gdzie jest ta jedenasta. Czekajcie, wiem, tu jest jedenasta. O Jezu, ja to ślepak jestem normalnie. Tutaj proszę. Mamy jedenastą laleczkę. Kora wróciła! Jezu, jak ja się cieszę, że ona wróciła. Tutaj kto jest najmniej zmęczony z was? Tutaj Alice. Weź tutaj przypieknij jak najszybciej, żeby ją przywitać. Dobra, gdzieś ona mi uciekła. Cicho. Powitaj z powrotem tą słodką kotkę.
O,
Oh, yeah.
tak dobrze, że ona się znalazła. I w sumie takim uroczym akcentem będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ już mamy trzydzieści minut czasu antenowego. W sumie byłam ciekawa, jak to skończymy ten odcinek tak naprawdę, ale ciekawe.
Abby.
Także co, ja wam ślicznie dziękuję, że wytrzymaliście tyle czasu bez Legacy Challenge. Mam nadzieję, że się stęskniliście za tą serią.
Bruhana.
Także co, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że to wszystko motywuje. Wpadajcie na Discorda, Instagrama, TikToka, linki macie w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć!